Cześć, dziś OBorze, a dokładniej witamy Was na polowaniu na gęsi. Jest to moje drugie wyjście tutaj na gęsi, więc no drugie w życiu, także ostatnio było ich bardzo, bardzo dużo. Mamy dzisiaj ze sobą shotcama, więc też będą materiały z innej perspektywy. No i oczywiście polujemy z dubeltówką bokiem mojego dziadka, naszego dziadka, więc sentymentalnie jak zawsze, jeżeli mówimy o śrutowej broni, i czekamy. Ostatnio się działo bardzo dużo. Zobaczymy jak dziś. Pierwszy raz nie miałem kamery. Zobaczymy, co dzisiaj będzie z tego. Pogoda jest nawet dobra na gęsi. Trochę ten wiatr wieje. Jest lekko pochmurnie, nawet bardzo pochmurnie, więc zobaczymy. Okej, już się zaczyna. Zaczynają latać gęsi, bo je już słychać. Oczywiście polujemy na przelotach. Te gęsi lecą, wstają dopiero z wody i lecą gdzieś na żerowiska. I my wykorzystujemy ten moment i czekamy właśnie tak naprawdę w pierwszej fazie tych gęsi lotu. No było już je słychać, na pewno będzie jakaś ilość tych gęsi. Zobaczymy ile. Więc jesteśmy bardzo, bardzo ciekawi. Pierwsze trzy gęsi przeleciały, więc wykorzystam moment, zanim jeszcze nie ma większej ilości. Opowiem Wam historię z wczorajszego polowania nocnego. Udało się pozyskać szopa pracza. I no jestem bardzo, bardzo zadowolony. Jest to oczywiście mój pierwszy szop pracz w życiu, ale też to jest pierwszy gatunek inwazyjny z listy inwazyjnych gatunków obcych na moim koncie, więc też jestem bardzo, bardzo zadowolony. Trzeba eliminować tego szkodnika. Jest u nas go bardzo, bardzo, bardzo dużo. Występuje w każdej wiosce, w każdym mieście, na każdej łące, na każdym drzewie, że tak mogę jeszcze powiedzieć. Więc jak patrzy się w termowizor, to tych szopów jest naprawdę od groma na tych drzewach. Pierwszy klucz żurawi leci, więc zaczynają się ruszać te ptaki, lecz no niby gęsi to ranne ptaszki, ale no nie widzę. 6:45 i jeszcze tych gęsi nie ma. Najlepiej jak już by były tutaj <laughs> i byśmy mogli je strzelać. Pierwsze strzały gdzieś tam w kołach innych są, już padły. No i teraz o, leci cały klucz żurawi, niestety. O ile leci!
Sztuki. Patrz, lecą gęsi. Dalej. Dobra, jesteśmy po oddanych pierwszych dwóch strzałach. No jedną gęś tak jakbym prawie trafił, <laughs> że tak powiem. Widzę, następny klucz leci, ale jest bardzo, bardzo dużo żurawi. No niestety gęsi jeszcze nie ma dużej ilości. O, lecą, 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 lecą. To są żurawie, dobra. Ale za nimi też żurawie. Dobra, to są żurawie, a lecą idealnie do nas, więc o, właśnie nas omijałem. Pogoda idealna się zrobiła. Zaczęło lekko mżyć, więc jak ktoś nie wie, no to na gęsi najlepszą pogodą jest, kiedy wieje, pada. Wtedy, kiedy nam się najbardziej nie chce jechać do lasu, bo te gęsi wtedy nie latają bardzo wysoko, tylko nisko. No i tutaj, no niestety miałem cały klucz idealny, no ale tutaj to ja jeszcze nie jestem doświadczony, jeszcze nie <laughs> do końca potrafię strzelać do tych gęsi, nie? Oczywiście na gęsiach najważniejsze jest co? Prócz no, dobrego śrutu i chęci polowania na nie, kamuflaż. Więc ja tak ubrałem sobie kaptur, mam komin, jak się gdzieś zbliżają te gęsi, to staram się ubierać. No i na tą chwilę no nie ma największej ilości tych gęsi. Przyjechaliśmy trochę z zamiarem, że będzie ich więcej, ale myślę, że jeszcze się pokażą. Ale tu ich leci. Dobra, strzelałem do kolejnych gęsi. No ale niestety, no też pudło były wyżej trochę. No ale nie ma idealnych sytuacji dzisiaj, więc trzeba wykorzystywać. Ale myślę, że dopiero się zaczyna. Cały czas jest ta nadzieja, że dopiero się to zaczyna i zobaczymy, no zobaczymy. Żurawi to były setki, jak nie tysiące. Ale no wiadomo, żuraw nie jest ptactwem, jest to ptak niełowny, więc tutaj oczywiście nawet nie mierzymy w ich kierunku. No coś tam słychać, że sąsiednie koła strzelają, ale też to nie jest jakaś wielka ilość strzałów, więc zobaczymy.
No przed chwilą nas zaatakowały trzy klucze, ale bez możliwości oddania strzału, bo niestety, ale wszystkie nas ominęły. A kamuflaż mamy dobry. Ale nieraz tak jest. Jak ciągną gdzieś na jakieś żerowisko, to już z jednym celem. Więc nie ma co nieraz je prosić, modlić się za nimi, tylko trzeba czekać na następne. Więc tak robimy. Ale się coś ruszyło, więc fajnie. Dubeltówka klasyczna, ale na niej kamerka, shotcam czwartej generacji. Dzięki współpracy możemy potestować, zobaczyć i ponagrywać Wam przede wszystkim tą kamerką. Na tą chwilę efekty są fajne, testowaliśmy. Odpala się przy strzale, więc nie trzeba myśleć o niej. Bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa. Patrz, ile leci na nas, równo na nas lecą. Równo. Kurde. Gdzie ona jest? Widzę. Nasz bór. <laughs> Jest pierwsza gąska. Piękna sprawa. Idziemy dalej. Lecą, lecą, dwie sztuki. Lecą, lecą, lecą. Klucz, klucz, klucz. Dobra, pierwsza gęś w życiu jest pozyskana. Niesamowicie. Lecą kolejne, ale nas omijają. Więc gęś zbożowa jest już na rozkładzie. Bardzo, bardzo się cieszę. Jestem dalej w szoku, że pierwsza gęś jest pozyskana. To jest dla mnie naprawdę duże wydarzenie. Poczęstuję rodzinę chyba na Wszystkich Świętych, bo zbliżamy się dużymi krokami do tych świąt, zadumy, w których będziemy wspominać też zmarłych myśliwych z naszej rodziny, oczywiście. Później Hubertusy, więc też jakiś odcinek prawdopodobnie się pokaże. Ale niesamowicie. Pięknie jeszcze latają te gęsi. Tysiące gęsi, tysiące gęsi lata. Piękna sprawa. Kolejny klucz nas mija lewą stroną. Ale my jesteśmy już tak zadowoleni.
Lecą kolejne.
Ale lecą kolejne? O, lecą kolejne. Ale to nie duży kluczyk. Ale takie kluczyki fajne są. Człowiek wtedy ma jak się zdecydować, do której strzelać gęsi, bo jak ich leci z setki albo o, idealnie na nas teraz zakołowały. Tak, tak, patrz jak idealnie do nas, jak po sznurku. Teraz cisza.
Z prawej strony lecą.
Ja będą lepsze niż nie.
Lecą, lecą, lecą. Idealnie. Jeżeli byśmy mieli czekać na następne klucze, to byśmy nigdy stąd nie wyjechali, bo cały czas latają. Pozyskałem pierwszą w życiu gęś i to do tego gęś zbożową. Jestem przeszczęśliwy, więc jeżeli Wam się podobało, zachęcamy do subskrybowania i komentowania tego filmu. No i zachęcamy Was do zajrzenia do opisu. Będzie tam link do sklepu internetowego z termowizją, noktowizją i przyszłościowo jeszcze z różnymi tematami. Jeżeli chcielibyście nas wesprzeć, to zachęcamy Was do tego, żebyście tam kliknęli, kupili, zadzwonili do nas, dopytali o coś, a my coś Wam sprzedamy. Darz bór.